Witam, witam. Nastał dzień, kiedy zbieram arbuza w pełni dojrzałego, a nawet może ciut przejrzałego odmiany Golden Midget. Wczoraj odpadł mu pęd. Ten arbuz jest miękki lekko, nawet zaczyna, proszę, gnić ciut. Jest pewnie troszkę przejrzały, ale co chcę powiedzieć, to to, że zupełnie wybarwił się tak jak na zdjęciach od sprzedawcy, od którego kupiłam. Bardzo długo był zielonkawy, w różnych tych odcieniach zieleni. Tu i ówdzie żółty pojawiał się kolor, ale tak długo to trwało. Teraz noce są zimne, 8 stopni, w dzień 15, 16, deszcze. Troszkę jest miękki, zaraz go rozkroję, zważę. Jest to drugi tej odmiany arbuz. Pierwszy przedwcześnie zerwany został z krzaczka, ale to dlatego, że pęd mu zamarł zupełnie. W zasadzie sam pęd odpadł od arbuza. Był niedojrzały, jest film. To też zapraszam, zerknijcie. Wpisać proszę Golden Midget, arbuz, mardar, czy nawet bez mardar. Idziemy, umyjemy go. Wysiany był 26 kwietnia. Dziś jest 26 sierpień, czyli 4 miesiące od wysiewu. Tyle tylko, że przy tych warunkach pogodowych, które były u nas, tak długo dojrzewał. Myślę, że w sumie to co tu wymagać. Powinnam go zerwać, tak myślę, 1,5 tygodnia temu, przy tych warunkach, które mieliśmy. Kilo 20. Na pewno dzień wcześniej go zebrać. Nie zacząłby gnić. No zaraz zmierzymy zawartość cukru. Kilo 20, tak. Zdjęcie. Dobra, czekajcie Państwo moi. Obniżymy statyw. Tak.
Dobra, już go nie będę myła. Tu jest zgniłe. Jeszcze zobaczmy to dokładniej. Aha, i fotkę zrobię tego, wiecie? Cierpliwości. Tak, i z drugiej strony też jest takie miękkie. Dobra, koniec tej zabawy. Czy to będzie najsłodszy z arbuzów? Uwaga, uwaga, cienka skóra, już widziałam. Przejrzały troszkę, tak, jest przejrzały. Ładnie pachnie. O, bardzo ładnie. Jestem pół metra od arbuza. Spójrzcie, jest cieniusieńka skórka. Jeszcze chwilka. Fotografia. Spójrzcie proszę, jest zgodny, jest jak najbardziej zgodny. Tu na zdjęciu są takie lekko fioletowe, niebieskie pestki, ale teraz niedawno, jak nagrywałam, to też zauważyłam, że pod pewnym kątem te pestki były takie sine. A zobaczcie sobie, skórka cieniutka. Tak, troszeczkę mój jest minimalnie przejrzały. Próbujemy. A i jeszcze skóra. Dobra. Próbujemy, próbujemy. Powiedzieć muszę, że wydaje mi się, <laughs> że będzie miał 9%. Zobaczymy. Wydaje się być taki miodowy, słodki jakby bardzo, ale nie do końca. Uwaga, ja patrzę, czy razem? Razem.
Może się... O, nie ma. 6. Z lewej strony biało-niebieska granica. 6, drodzy Państwo. To słodziej. Siokomar. Ja czuję, że jest słodszy troszkę. Ma taki aromat, bardzo pięknie pachnie. 6. To jest świetna sprawa. Słuchajcie, już za 70 zł można kupić tylko tą wersję do pomiaru cukru. Bo z prawej strony ja mam do pomiaru alkoholu do 25%, ta prawa strona. Ale z lewej strony jest tylko do pomiaru cukru i to już można za 70 tam parę groszy na Allegro. Warto, jako ciekawostka. No to by było na tyle. Przede wszystkim bardzo ładnie pachnie. Jak nie zapomnę, to wrzucę linka do filmu z pierwszego rozkrajania pierwszej sztuki tej odmiany. Ale bardzo fajnie, że cienka skórka. Tamten był większy. Na razie. Pozdrawiam. Jeszcze przeczytajcie sobie. Tu znakomity mini arbuz. Tak i tak dalej. Także na pewno krócej powinien siedzieć na krzaczku. A gdyby było więcej słońca, to wtedy byłby słodszy.